Jest Iwona?
<laughs>
Y, Co to jest Iwoncia Hoglin? Ale się wkurwiła, dobra, nieważne.
Nie, jakaś łysa brzydka baba.
<laughs> Chuligan. W skoku cię trafiłem.
Weź tak cicho.
Chodź tu do mnie.
Brawo.
No, w, jak, w, jak W S M macie.
Kim jest Iwona Hoglin?
<laughs> Jakie sobie wziął.
Kim jest kurwa Iwona Hoglin? Kim ona kurwa jest?
Panowie, ja chcę nowych teammateów, bo mi dzieci zepsuli.
Brawo.
<laughs> Dąbrowski nawet się nie triggeruje, tylko go wyjaśnia spokojnym tonem.
Weź się, weszło. Na Dąbrowskiego, na, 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 fu, na Donka najlepiej wchodzą strzały ze wszystkich ludzi.
To jest ten...
Na Dąbrowskie na wszystkich najlepiej strzały.
No, na pewnego nie weszło.
Jest jak w tym memie, co był Chubby, ten e, jakiś typek w tej czerwonej kurtce.
Co?
Czadem jest Dąbrowski, a Iwoncia e, Goblin.
Nie, ja mam lepszego mema, czekajcie.
Jeszcze nie co ty.
Zaraz wam coś wyślę na tym, na głównym. A... Patrzcie teraz na główny.
Obcy wziął bogato zdobioną szablę.
Dobra, to kim jest Iwona?
Obcy duela, ja nawet mu szabli nie pozwolili.
<laughs>
A Dąbrowski, czemu trolujesz?
Ja troluję?
No.
Ale w jaki sposób?
Czemu trolujesz ogółem?
Kurwa, Iwona! Co ty robisz? Co to jest w ogóle?
<laughs> To jest tak, dobra, to jest Skrzetuski.
Te Tuski! Won!
Biedny pan.
Się sparowała między trzema konnymi.
Ej, to Dąbrowski zabił i, i Wącie Goblin.
Ej, chcę zobaczyć, jak ich duela między sobą.
<laughs> Czemu ją wyrzucili?
Pięciu członków starszyzny zadecydowało, żeby Iwoncia spłonęła w świętym ogniu. Dwóch było...
Kto tak głosował na nie? Oprócz Iwonci.
Świętym ogniem.
Dusza. Dusza Iwonci zbywa nie. Pogodzy liczą człowieka jako dwa byty.
Ej, ja, ja, Ucho, idziemy... Robimy duel Iwoncia kontra ten, kontra Dąbrowski?
W sumie.
Jeśli Iwoncia mnie rozpierdoli.
Nie, nie, ty rozpowiadałeś Iwoncie, nie poddawaj się, nie bądź defetystyczny.
Nie bądź Peter P.
Defekystyczny.
To co, podejmujesz się wyzwania?
Defetystyczny.
Dobra, mam nie defekować, to ogarnę. Do, kurwa Iwoncia, przygotowanie, halo, to jest niehonorowe. To jest wbrew kodeksowi, kurwa, Indian.
Ej, a może masz piechotę, a nie muszkieta na duel?
Kodeksowi Indian.
Każdy szanujący się kokos nie postępuje tak.
Ucho, czemu nie, nie, nie grasz szkapownikiem z <laughs> skrzydłami kozorskimi?
Iwoncia.
W sumie to, to nie jest głupie.
Dobra, I, Iwoncia, ja cię wyzywam na pojedynek. Czy mi wysłał Iwoncię do zaświatów?
Dobra. <laughs> Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nagramy. Zamknij mordę!
<laughs> Panowie, nie przeszkadzajmy mi.
Jazda.
Dobra, jest, dawaj. Dawaj, dawaj. No nie no, Dąbrowski.
Brawo. Jeszcze kopniaka dostałem w jajka w zaświatach.
Może szkapownicy.
To ma do wojny.
Tu jedzie husaria plemienna. Brawo, DoNek.
No tak jest.
DoNek
Szkapa jest O P.
cele zażygany.
Ucho widzę bardzo dobrze i celnie ci się chodzi.
Szybko, zdominuj pole bitwy.
Brawo.
Dobra, jednego zabiłem, to się liczy.
Ja wolę wolno, duel chodź. No dobra. Tylko nie strzelaj w członka starszyzny.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra. Uwaga, do boju. Gotowi do startu, do boju.
<laughs> No, teraz strzelę, je.
Tel, pizdo, no pizdo.
Jeden mnie zablokował, drugi mnie szablą bije.
Ło, kurde, ma lufę. Broń białego człowieka.
No, No i zabił.
O!
Dziękuję święty ogniu, że dopomogłeś mi w tej walce.
Dąbrowski!
A teraz jakiś Indianin na koniu mnie atakuje.
Ło, co jest?
Brawo, wodzu.
Panowie, mam pomysł.
Trafiłem. No dobra. Na pistolety? Nie. Co ty robisz, kobieto?
<laughs> Ale go obraził.
Będę po chujsku grał teraz.
Dobra.
Ucho pedalski, pedale wy, wy, tego łucznika.
To się dziwić, że coś trafię, nie widząc połowy ekranu.
<laughs> No ale trafiasz, no oślep trafiasz.
Kotek mnie zabił.
Na słowo... Na słowo honoru.
Brawo. Chodź duel. Daj spokój już.
O, niehonorowe, zastrzelił go.
No, widać. Dobra, nieważne.
No, panowie, da, dawajcie go dupę z szablami i się napierdalamy tak.
No nie, jak... Yy,
Ja ci, czy ja w ogóle cokolwiek, cokolwiek trafię tym, tym szybkostrzelnym?
dwie trzecie,
Nie wiem.
trzecie mapy to konnicy.
Gdzieś niż kafę.
Znaczy konnica.
No właśnie o to chodzi, żeby, kon, żeby konnica zeszła i żebyśmy się ponapierdalali mu szable.
A to mógł tak tylko... Kto to jest Birisi?
Nie wiem, jakiś chłop.
Nie wiem.
Kolejne multikonto jakiegoś kokosa, tak?
<laughs> Nie, no to, nie, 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 nie wchodź w schizofrenię, Dąbrowski.
Słuchajcie, tak, ja chcę właśnie powiedzieć, że ja zaraz przez te kotki, srotki, pieski zaraz dostanę jakiejś tej fizy, paranoi. Już masz, no, no tak.
<laughs>
Przed ciebie dostałem.
Widać, że Dąbrowski się nie lubi ze skrzatem.
Myślisz, że no jak ktoś pisze cały czas Bandera i pisze radykalne, ekstremistyczne teksty ekstremistycznych piosenek z dwudziestego wieku na czacie,
<laughs> Czekaj, bo kurwa dostaję hity od skrzata, bo Dąbrowski gada kurwa ekstremalną piosenkę.
no to i to się potem widzi, no to tak. Ktoś to pisze, nie?
Kurwa, ucho.
<laughs> Nilfgaard Experience.
Kurwa, leżałem prawie na krześle i mnie zabił.
Podoba mi się Eko Szymiego, tak szczerze.
Brawo Rzeczpospolita.
Następny Birisi dołączył. Kopa dostał. Ciekawe, czy zastrzeli. A mógł zabić.
Chyba ja zapominam, jak długi jest ten... ten karabin. <laughs>
Kurde, Amazonki się na nas rzuciły.
Dąbrowski, kotka daje.
No tak.
Kurwa.
Piesek. Kurwa, kot i pies nas zajebały. Banani, ty wyobrażasz to sobie? Niemożliwe.
O kurde, co jest? Nie wiem, co jest zabawniejsze, to że Szymi gra takim ekwipunkiem, czy to, że
Przyjemno udostępnić
O nie, najpierw, najpierw Dąbrowski.
ja trafiam.
A, najpierw chcesz mnie. Ja dobra, ja chcę.
Ja popatrzę.
Jedno go i popatrz, okej.
Tak.
Brawo.
Oko za oko, ząb za ząb. Teraz jest porówno, widzisz? Brawo.
Jaką ty masz szablę? A, to samo co ja, dobra.
Coś tam zwykłe jakieś gówno, nieważne.
Nie, bo ja sobie kozacką wziąłem. Po prostu doda...
O! Yy, tutaj widzę, że jakiś członek starszyzny postanowił mnie wrzucić do świętego ognia.
Dwójka, dwójka.
I będziemy teraz nad tym głosowali. Proszę was, członków starszyzny, uprzejmie o oszczędzenie mnie. Yy, kto jest za wrzuceniem mnie do ognia, niech zechce kliknąć jeden, kto jest przeciw, niech kliknie dwa, głosujemy.
Kurwa, Gradient wyłączył W S L. I, i przestań na hita bić ciągle.
Tak.
Dobra, bo mi się nie chce już z krzatem bić. Coś mi Dąbrowski.
Yy, Iwona, to nie jest śmieszne.
<laughs> Znęcamy się nad Iwoną.
Czy poszło jakieś głosowanie, czy nie?
Barwna się gej.
Zgadza się z Gladiolem. I ona pierwsza od trollowania do bycia trollowaną. Czego się nie boimy? A, bardzo ukraiński. Z Bogunem byś się dogadał.
Co to jest kurwa lobach?
Globok.
Jaki kurwa lobak? Gdzie tu lobaka widzisz? O, fake socjalem.
Socjal.
Iwonka, to jest Skrzetuski, tak?
No to jest socjal, tak.
Tak, Skrzetuski teraz na telefonie jeszcze pilnąłem.
Skrzetuski, ale co ty masz w głowie?
Dąbrowski, dawaj, soluj pieska.
Hał, hał, dawaj tu. Do budy, do budy, Buda jest za tobą.
Kurwa. Ja będę ginął Gladiona przez tego Dąbrowskiego.
Brawo, piesek mnie powalił.
Okej. Jak nie ginę na hita, to Gladiona się pokonam. Albo czekaj, czekaj, nie będę pieskowi przeszkadzał. Dawaj. Mi się bije z socjalem. A to jakiś fake socjal. A, Skrzetuski nadal płacze.
Brawo.
Coś, tak, to jest, to jest ta sama osoba. Tylko ma rozdwojenie jaźni. <laughs> Dzisiaj to ich fałdy. No nie, jak to była jedna osoba, to to by z pięćset kilo było. Ucho.
Niech Ikaros jeszcze zagłosuje. Ciekawe, czy Ikaros będzie się pocił.
Banani przeciwko...
Nie... Nie, bo to nie jest... Ja pierdolę.
Brawo. I tak byś wygrał. Pięć razy mocniej byś jej najebał damage'a.
Wjebałem ją. Kolbę.
Obrażenia, przepraszam.
Skotek.
Laskotek na kamień.
Dawaj Dąbrowski, naucz się walczyć.
No dobrze, dobrze.
Dawaj.
Postaram się.
Da. No i chuj Dąbrowski, dowiada się.
No.
Gdzie twoje spinjitsu?
Zapomniałem o piru...
Właśnie, spinjitsu, o spinjitsu.
Zapomniałem o piruetach. Piruetach, tak, tak. I przez to przegrałem właśnie.
O, o spinjitsu zapomniałeś.
No.
No ja nic nie widzę przez te skrzydła.
Jeśli to jest prawdziwy so socjal, to on by nam wszystkim... Dobra, to nie jest prawdziwy socjal.
No może ja, ale zerdzewiał.
Nie, nie. To nie jest prawdziwy socjal, bo on kurwa rozpierdala na mele.
I Karot Socjal, kto to jest?
To taki Norweg. W sensie, to, to nie jest on, to jest jakiś fake.
Ale że go w husarskiej zbroi załatwił.
Brawo, Banani. Kurwa mać. Ogarnij się.
Ale nie musisz mi Dąbrowski pomagać, Boże.
My mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia, a nie kurwa z dezerterami będziemy walczyli.
No co ty, ty idź sobie biegnij tam walcz z kotkami, a ja bym sobie i się bił.
Oho, ho.
Znaczy, dobra, znając Gladi Gladiona, to bym zagłosował na jeden.
Proszę was,
Znając uchodźcę, to, to w sumie nie wiem.
członkowie starszyzny yy, plemiennej, proszę was bardzo o uchronienie Bananiego od yy, świętego ognia. Wobec tego rekomenduję wam głosowanie przeciw wrzucenia yy, członka naszej starszyzny do świętego ognia. Wobec tego proszę o zagłosowanie na dwa.
No to się mi tak na meczach nie strzela.
A czy nie jestem głosowym?
Nie wiem właśnie. O, nie ma go. A przydałoby się.
Ale co się stało z Mikiem?
Miko? Przecież jest
No właśnie.
Co?
A <laughs>
Miko gra, czy nie?
No, ja teraz na multi nie jestem, a o co chodzi?
Aha.
Podsłuchuję po prostu cały czas. Brawo.
Trzeba wiedzieć, co się dzieje w społeczności.
Miko.
Tak, musi być kontrola wewnątrzpartyjna, to prawda.
Ta, to nie socjal, bo socjal babu grał.
O boje, jejku.
Tak, to jest piesek.
To jest Mikos.
Nie, jestem
Nie, Miko się gorzej bije, Miko się zupełnie inaczej bije. Że nie, nie gorzej, on się bije
Brawo, banany.
Mikos cały...
tak nie, nieprzewidywalnie.
No przecież pamiętam, jak Ragnara rozwalał.
Bo kurwa Żyd i Wiking i ja nie wiemy, jak walczyć z Mikiem. Bo on tak strasznie dziwnie, tak jak zepsuty bot gra.
Mikos... Mikos ze swoim brakiem umiejętności rozwalał Ragnara zawsze.
I Żyda też.
Co tu się kurwa dzieje?
Bo Ragnar holdował, a Mikos go po prostu uderzył.
No kurwa, Żyd i ja te, też... Aha, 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 ja, ja tu czekam, żebyś Dąbrowski miał duet, no i przegrał z Dąbrowskim duel, a ja pierdolę.
Ja bym to uznał jako zwycięstwo już w najbliższym starciu na szabli.
Też z Kotek Zeno czy z Dąbrowskim? Nie wiesz.
Kiedy są te Igrzyska Śmierci w ogóle?
W sensie turniej?
Igrzyska śmierci.
Tak.
No to już zagrałeś pierwszy duel, duel turniej.
Brawo.
Piesek rozwalił Ikarosa.
Ciekawe, kto to był, te, te, ta podróba.
Random.
Teoretycznie. Okej, kiedy...
Ej, wiecie, nie, to podróba. Wiecie, że ostatnio do mnie na Twitterze napisał na privie ktoś, kto podszywał się pod Elona Muska? I słuchajcie, napisał do mnie, że to jest jego prywatne konto, nie? Takie, z którym pisze, na którym pisze z fanami. I jeszcze wysłał mi film A I, jak Elon Musk to do mnie mówi, słuchajcie.
Nice.
Ale
Wow.
Zaangażował się.
w sensie film był dość realistyczny i ja przestraszyłem się w ogóle, dokąd to wszystko zmierza.
Ile hajsu mu wysłałeś?
Nie, nic mu nie wysłałem, no kurwa, dostałem ten film i w ogóle przestałem go <laughs> obserwować.
<laughs> No, on ci by podwoił bitco- bitcoina, jakbyś wysłał.
Już.
Biliście go zabiliście.
Nie, ale to jest ogólnie pojebane, nie? Co się dzieje.
Nie, zszedłem się popłakał i wyszedł.
Albo wyjdzie to była głosem.
Ja pamiętam filmiki A I tak z przed dwóch lat czy trzech, te pierwsze, jak jeszcze było słychać, że głos jest taki robotyczny i taki, że to nie jest prawdziwy głos. A to było spoko, bo to mogły być żarty. Widać, że to żarty, ale to jak poszło, to teraz, jak, no jak to jest teraz zaawansowane, no to to jest straszne. Banani poległ, został zabity przez kotka, a piesek się z tego śmieje.
Kurwa, co to jest za klon, klon Gladiona? Mnie to zastanawia.
Gladion się klonuje.
No to jest klon Gladiona, tylko czarniejszy.
Czekajcie.
Czekaj, w klanie Sperma jest... A, okej. Bo w klanie Sperma jestem ja, i Arma i ty. DoNek, chcesz dołączyć do klanu Sperma? Na, na tej, na Lidze Deluge'a będzie Koko Sperma. Albo Koko Spermiarz.
To jest Glawion, który steruje swoje, swoimi multikontami.
Że, że... Taki dueluje się na ogół. No po prostu taki, on W S M A i może sobie... Okej, dzień, dzień dobry Klementy, mam nadzieję, że ten, ten będzie spokojniejszy od Skrzeta.
Jednym, jednym kątem walczy, a drugim kątem ogląda siebie, jak walczy. Niesamowite. Klementy.
No właśnie. <laughs>
Mhm.
Przez was mój przyjaciel się poplakał. Banan i Dabrawski.
A ten taki, taki, taki...
Jesteście jebani teraz.
Ten, ten przyjaciel, ten taki...
Po pierwsze, kim jest Klementyn?
Taki grubas?
Po pierwsze, kim jest Klementyn? Po drugie, jaki jego przyjaciel?
No ten grubas.
No, zaskoczę się, ale Skrzetowski też ma przyjaciół.
To, to...
Klementyn to jest Skrzetuski?
To jest przyjaciel Skrzetuskiego, nie umiesz czytać.
Ja myślałem, że Klementyn to Skrzetuski, który mówi o swoim innym przyjacielu, o którym ja nie wiem.
Nie, Klementy Piotrka zabił.
Kim jest Klementyn?
Idzie na mnie.
Ale to, to jest jakiś w ogóle inny człowiek, tak?
Ja się śmieję, kurwa.
To nie jest bot, ani multiprzedmiot.
To, to, to jest moc.
Jest ktoś...
Skrzetowski sobie, Skrzetowski sobie Chata G P T zaprogramował, żeby grał z nim.
I dlaczego on nas słyszy? To, to G P T zaplanował.
Tak, zaplanował Chata G P T. Zaplanował, żeby Wojma grał, jak się popłacze.
Koniec zabawy, chłopc. Ktoś do mnie strzela, jakiś Indianin.
Kurwa.
Jest mu przykro bardzo, to pogadamy. No ale o, o kogo ty masz na myśli? Iwonę? Iwonę Chuligan? A ty skończ, skończ, spac. Spac to jest taka konferencja międzynarodowa.
A ty S, S-Pak nie było.
Cypac.
Tak.
C P A C. Z, Światowy Zlot Prawicowców.
A, to gówno, Boże.
Gdzie Donald, Donald Trump.
Jakie tam... A tam Pokemony straszne wyskakiwały, jakieś kurwa neonaziści z Austrii.
Różne.
Kurwa konfe... Trump, Konfederaci, neonaziści, jacyś losowi.
Ale Orban też był. Premier Węgier.
No Orban. Bo to Węgier, Węgier był ostatnio.
Tak, tak, na Węgrzech był cy, Cypac.
Jacyś, jacyś neonaziści za Hitlera lubią i kurwa Mentzen. Nie, był kurwa Mentzena to nie był, Bosek był.
Ale w sensie serio byli... Morawiecki był, tak. A serio byli
Morawiecki i Bosek.
w sensie ci F P O, tak? F P Y.